Ostatnio tak ciągle myślałem, ile bym musiał pracować, aby mieć swoje wymarzone auto BMW M4 po ostatnich średnich.
Właśnie takiego rutraka, a ten, a ty z szczękiem.
Wyliczając, że zarabiając 7 do 11 tysięcy, to i tak by było ciężko.
Maru. Ja mówię z Julką Polką.
Trochę też się rozczarowałem, bo wiem, że nie spełnię tego marzenia. No chyba że jakiś Mercedes CLA 3.5 zostanie do realnego wyboru. Ciężkie to życie. O, ciężarny chomik, zmień myślenie, no. Jak już zarabiasz 7-11 tysięcy, to wiesz, nie zarabiasz najniższej krajowej, jesteś na dobrej drodze do tego, żeby po prostu zarabiać więcej. Więc zaraz może będziesz zarabiał 15, może zaraz będziesz zarabiał 20. Jakby nie od razu Rzym zbudowano. Ja pamiętam, jak ja brałem swoje pierwsze auto, ja zarabiałem wtedy tak z 30-40 tysięcy i też chciałem AMG. Chciałem AMG, chciałem to, chciałem to, ale wolałem sobie to odpuścić i spokojnie poczekać, bo jakby skumałem sytuację, że na takie auta jeszcze przyjdzie czas, a wziąłem sobie Mercedesa CLA benzynę 1.4 z drugiej ręki za 2300 zł leasingu miesięcznie. Nie ryj się tak, że mówisz, że zarabiasz 7-11 tysięcy i nigdy nie spełnisz swojego marzenia. Zawsze je możesz spełnić, tylko musisz po prostu do niego dążyć, bo na wszystko przyjdzie czas.